Okay, cardboard box in three, two, one.
Panie profesorze, zacznijmy od tego, czym jest wodór, co to takiego jest, czym to się je, dlaczego powinniśmy się nim interesować.
No, wodór jest związkiem, który otwiera tablicę Mendelejewa. Jest to, jest to pierwiastek najbardziej powszechny we, we wszechświecie, tylko z jednym problemem, nie występuje jako wolny. To znaczy musimy go w jakiś sposób zawsze odseparować od wody na przykład. Jest to związek, który istnieje od praktycznie początku Ziemi, od wielkiego wybuchu. Tak? Zachodzi fuzja wodoru do helu w, w Słońcu i stąd praktycznie mamy energię, także właściwie energia z wodoru już jest dzisiaj obecna. No i tak naprawdę wokół wodoru, dostrzegając jego potencjał jako tego elementu, który istnieje, jest powszechnie dostępny, tylko musimy go separować właśnie od, od wody czy od pary wodnej, budujemy gospodarkę wodorową.
Czyli jeszcze raz, żeby to usystematyzować dla tych z nas, którzy nie mają tablicy Mendelejewa w głowie, H to jest właśnie symbol wodoru. Mamy cząsteczki, które zbudowane są z tych dwóch atomów. Niestety one nie krążą sobie tak łatwo wokół nas, tylko są zawsze, to, to, to H jest zawsze z czymś związane.
Stąd H dwa. Czy wodór jest zawsze z czymś związany? No, węglowodory, woda, tak, to są, to są związki, w którym wodór występuje.
Siarkowodory, du- dużo tego wodoru w nazwach.
To są, to są wszystko tak, to są wszystko związki wodoru, z których właśnie w ten wodór w różne sposoby próbujemy separować. No i metod jest oczywiście kilka i o tym też dzisiaj będziemy rozmawiali.
Problem w tym, że to wyrwanie wodoru z, z tego towarzystwa innych pierwiastków jest dość kosztowne. Jak rozumiem, z tym mamy spory problem.
Tak, no największym problemem jest właśnie nakład, ilość energii, jaką musimy poświęcić, żeby najpierw ten wodór odseparować, mówiąc wprost, od tego związku, w którym on pierwotnie występuje i teraz jaki będzie koszt energetyczny wytworzenia tego paliwa, żeby później następnie je wykorzystać. No jednak widzimy ten potencjał, wiemy też, że to jest paliwo, które łączone z powietrzem czy z samym tlenem nie generuje żadnych emisji. Stąd też pewien ten koszt pierwotny, początkowy z przygotowania wodoru jest w pewnym stopniu kompensowany tymi korzyściami, które mamy dzięki temu, że czyste paliwo finalnie zużywamy. Ale wodór to nie tylko paliwo, wodór to także substrat do wielu procesów, do wytwarzania paliw syntetycznych. W wielu gałęziach przemysłu możemy go wykorzystywać.
Ale jeżeli wracamy do, do wodoru, no to to, co wiemy, to jest to jednak paliwo inne niż paliwo ogólnie dostępne do tej pory. Mianowicie ma pewne swoje właściwości, to znaczy jest pierwiastkiem, który się składa z jednego protonu i z jednego elektronu de facto.
Czyli jest okrutnie mały.
Jest bardzo mały i przenika praktycznie przez wszystko. Kiedyś na pytanie, jakie są główne problemy z jakąś technologią, to zawsze Naukowcy czy technolodzy odpowiadają, że są zawsze trzy problemy. Pieniądze, pieniądze i pieniądze. Z wodorem są też trzy problemy, ale jest to produkcja, transport i magazynowanie. Tak? <laughs> Więc jak gdyby na to się nakłada. Ale dajemy tutaj troszeczkę rady, mianowicie jeżeli chodzi o paliwo, to to jest paliwo czyste. To znaczy daje się zastosować w miejscach, w których nie można było stosować do tej pory innych paliw. I takie dwa elementy, czy dwa takie systemy, gdzie możemy to stosować, to w dużej energetyce to są turbiny gazowe, które wymagają bardzo czystego paliwa i tu mówimy o mocach rzędu czterystu megawatów, czyli o dużej energetyce. Natomiast jeżeli chodzi o mniejsze zastosowania, to pojawiły, pojawiło się obszar dla ogniw paliwowych. To one są często nazywane jak ogniwa wodorowe, są różne nazwy, ale jest to źródło, które nie ma ograniczeń związanych z klasyczną energetyką w postaci ograniczenia sprawności. Teoretycznie z ogniwa paliwowego jesteśmy w stanie wydobyć no, sto procent energii paliwa, a nawet są takie mniej bardziej śmieszne opracowania, które pokazują ponad sto procent tego, tego paliwa, więc te energii z paliwa, ale to już pominę, pominę ten fakt. Więc wodór jest z tego punktu widzenia, może dać nam skok cywilizacyjny. Możemy przeskoczyć te ograniczenia, które dają klasyczne rozwiązania jak turbiny parowe, gazowe czy, czy silniki tłokowe. Możemy wejść na inny poziom technologiczny, jeżeli chodzi o, o sprawność. To są zalety. Oczywiście wodór ma swoje także wyzwania i poza tymi trzema, które wspomniałem, tak, główne wyzwania to już były wcześniej wspomniane, czyli głównie koszty produkcji i to energetyczne, które się przekładają w jakimś stopniu na, na finansowe, ale tu znowu to, co pan redaktor powiedział, kwestia energetyki odnawialnej i problemy z jej e, predykcją, tak, bo kiedy wiatr wieje, nie wiemy. Wiemy ze słońcem, kiedy nie świeci. Tak? Tutaj też profesor Kupecki wspomniał, że wiemy, że na pewno w nocy nie będzie tego, więc możemy coś przewidzieć. I w tym momencie pojawia się konieczność zainstalowania większych mocy niż to jest wymagane w systemie. Może to oznaczać nadprodukcję energii w pewnych momentach. Ta nadprodukcja może oznaczać, jeżeli mamy gospodarkę rynkową, to nadprodukcja będzie oznaczała spadek cen. Nawet mówi się o spadku cen poniżej zera. Mieliśmy taki, taki przykład z, z, z baryłką ropy naftowej na przykład. No ale inżynierowie to też nie są, to też, to też są ludzie przytomni, tak? W momencie, kiedy zaczynają tracić na każdym, oni to nazywają devil albo evil electrons, czyli złe elektrony, tak? Kiedy wiatrak zaczyna generować straty, to oni go odłączają, no bo to jest logiczne, naturalne posunięcie.
I też mówiliśmy o tym w tym programie w Akademii Rynku Energii, że właściciele paneli fotowoltaicznych czasami są odłączani przez operatora sieci, kiedy produkują prąd w takich momentach, w których nie ma komu go natychmiast zużyć. I, i skoro małe domy stają przed, czy mali prosumenci stają przed takim wyzwaniem, to co dopiero wielkie elektrownie, farmy wiatrowe czy farmy fotowoltaiczne.
Tak, ale tu się właśnie pojawia rynek dla taniego wodoru. To znaczy w momencie, kiedy ta energia jest dostępna, jest to prąd elektryczny w cenach no, bliskich zeru, możemy ją spożytkować na produkcję wodoru i ją zmagazynować.
Bo produkcja wodoru jest banalnie prosta i można taki wodór wyprodukować nawet w domu chałupniczą metodą.
Tak, jakbyśmy mieli teraz tak kubek na przykład plastikowy, nalejemy wody, ją posolimy, wbijemy dwie pineski, postawimy na baterii dziewięciowoltowej, pojawią się bąbelki. Na jednej pinesce będzie to wodór, na drugiej tlen. Więc technologicznie to jest tak.
Cała filozofia.
Każdy z Państwa, każdy z Państwa może to w domu zrobić właśnie w tej chwili takie doświadczenie i zobaczy, jak to działa. Sprawność takiego procesu nie będzie wysoka, oczywiście mówimy o dziewięciu woltach, a nie o, o dwóch, jaki ma zwykłą elektrolizę, ale to, to jest na marginesie. Jeżeli chodzi o energetykę, no to dajmy na chwilę tyle. Jeżeli chodzi o transport, no to w transporcie głównym problemem jest jednak magazynowanie. Te samochody, które są w tej chwili dostępne komercyjnie transportu, no mają zbiornik paliwa, który, którego waga pięć procent to jest waga paliwa, które wnosi. Tak jakbyśmy pojechali do supermarketu i po kilogram, nie wiem, mąki czy, czy cukru pojechali sobie widlakiem, tak, z paletą całą. Więc to na pewno jest jeszcze do, jest to wyzwanie do dopracowania. Jeżeli chodzi o kwestie odległościowe, no to w tej chwili tym samochodem komercyjnym jesteśmy w stanie z Warszawy pojechać do Krakowa i z powrotem i kończy nam się możliwość. Pominę już kwestię problemu z ładowaniem i ze stacjami wodorowymi, które w Polsce istnieją w bardzo ograniczonym aspekcie.
Jeżeli chcielibyśmy porównać wodór z innymi paliwami płynnymi, to proszę zerknąć na tą tabelę. Otóż widać tutaj, że masa molowa, czyli no, po prostu masa wodoru przypadająca na jeden mol wodoru, jest najmniejsza ze wszystkich tutaj wymienionych. To są takie, a wymienione są tutaj podstawowe paliwa płynne. Gęstość, tak jak mówiłem, najmniejsza ze wszystkich. Bardzo ważna cecha wodoru. Przy spalaniu wodoru nie ma emisji dwutlenku węgla. Tu wzorcowym takim produktem czy paliwem w tej tabeli jest metan. Jeżeli przyjmiemy, że przy spalaniu metalu wytwarza się powiedzmy dwutlenek węgla w ilości względnej jeden, to wszystkie pozostałe z tych paliw płynnych produkują więcej tego dwutlenku węgla. Proszę też zwrócić uwagę na jego wartość energetyczną. Tutaj ta wartość opisuje się górną wartością opałową. Ona ma wartość sto czterdzieści dwie jednostki. To jest pięciokrotnie więcej niż metan, pięciokrotnie więcej niż, około pięciokrotnie, właściwie, przepraszam, trzykrotnie więcej niż metan, trzykrotnie więcej niż propan, też około trzykrotnie więcej niż benzyna. Bardzo atrakcyjną metodą wytwarzania wodoru jest elektroliza wodoru. Cechą charakterystyczną elektrolizy jest to, że powstaje w wyniku tej elektrolizy wodór o największej czystości.
Bo jeśli go wyprodukujemy, musimy go zmagazynować. Możemy go magazynować w sprężonej postaci, e, czyli sprężyć gaz. To jest technika magazynowania, sposób magazynowania, w którym no, wymaga niestety sporych nakładów energetycznych, bo spręża się taki wodór do stu pięćdziesięciu, a nawet do ośmiuset barów, czyli w normalnej temperaturze musimy wytworzyć, żeby zmagazynować, no, uzyskać odpowiednią, właściwą gęstość wodoru, podnieść jego ciśnienie ze stu pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu, a nawet ośmiuset barów. Czyli zbiorniki, które tutaj byśmy musieli zastosować, musiałyby mieć też odpowiednią wytrzymałość, odpowiednią wytrzymałość. No tutaj jest taki przykład zbiornika. Jest to właściwie typowy zbiornik kompozytowy. Można go stosować. Bardzo podobne konstrukcje tych zbiorników są oczywiście w przypadku zbiorników na przykład na sprężony gaz ziemny, ale cechą charakterystyczną tego zbiornika jest to, że musi być jeszcze wewnątrz pokryty specjalną powłoką o dużej gęstości. Wodór jest gazem bardzo ruchliwym. Praktycznie rzecz biorąc, nawet <laughs> metal jest dla niego trochę jak sitko, to znaczy on może przez ten metal przenikać. Dlatego stosuje się taką powłokę o dużej gęstości, żeby właśnie to przenikanie, tą migrację wodoru zahamować. Ta cecha, ta, ta, ta ruchliwość wodoru, ta jego, można powiedzieć, zdolność do przenikania jest wykorzystywana w instalacjach przemysłowych. Na przykład wodorem chłodzi się generatory elektryczne w niektórych, wytwarzające prąd elektryczny w niektórych elektrowniach. Bardzo ciekawym rozwiązaniem e, istniejącym są odwracalne ogniwa paliwowe. Jest to typowe ogniwo paliwowe, które, którego działanie można odwrócić. Czy jeżeli my ogniwo paliwowe zasilimy prądem stałym z akumulatora sieci prądu stałego bezpośrednio z elektrowni wiatrowej lub fotowoltaicznej, to takie ogniwo zaczyna działać jak elektrolizer i zaczyna produkować z wody wodór i tlen. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, dlatego że można go stosować w małych instalacjach, małych instalacjach na przykład przydomowych, czyli jeżeli powiedzmy mamy nadmiar energii z naszego, z naszej, z naszej instalacji fotowoltaicznej, to możemy oczywiście tą energię magazynować w formie wodoru. Na pewno nie będzie to tanie, przynajmniej na razie, ale w przyszłości może tak. Dlaczego o tym wodorze Państwu opowiadam? No dlatego, że jesteśmy dzisiaj przed koniecznością zmniejszenia emisji dwutlenku węglu, węgla do atmosfery. Dlaczego dwutlenku węgla? No dlatego, że to jest jeden z głównych gazów, który odpowiada za, e, można powiedzieć, powiększanie się efektu cieplarnianego. Trzeba ten gaz zredukować, ograniczyć, ograniczyć. Jedynym sposobem jest e, e, jak gdyby wprowadzenie do powszechnego użytku e, paliwa które wykorzystując nie zanieczyszcza dwutlenkiem węgla środowiska. I dlatego właśnie, i dlatego właśnie y, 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 zwrócono się w kierunku wodoru. W kierunku wodoru. Oczywiście odrębną sprawą jest sposób jego wytwarzania. Sposób jego wytwarzania, szczególnie na skalę masową. Na pewno atrakcyjne są, jest wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, ale również atrakcyjne będzie wytwarzanie wodoru na przykład z wykorzystaniem energii elektrycznej z elektrowni jądrowych.
Success. So let's see how long it will run on just one small bottle.
Wyprodukujemy dzisiaj wodór. Zawsze myślałem, że produkcja wodoru to jest bardzo skomplikowana rzecz. No po części tak. Też pytanie, czy zrobimy czysty wodór, czy wodór połączony z tlenem. Akurat zrobimy połączony z tlenem. To potrzebujemy wodę. Najlepiej była destylowana, ale takiej nie mam, czyli zwykła kranowa. Jakiś pojemniczek. I tu jest pojemniczek. Co jeszcze potrzebujemy? Jakieś dwie elektrody, nie wiem jak to nazwać. Jakieś przewodniki, czyli tu są akurat blaszki do zgrzewania ogniw. Niklowane. Stalowe, niklowane. No i będzie połączone z ogniwem. Czyli koszyk na ogniwo i jedno jakieś ogniwo. Co robimy? Wkładamy ogniwo. Czy się uda jedną ręką? Dobra, udało się. Aha, jeszcze potrzebujemy sól, żeby lepiej nam przewodziło. Solimy. Dałoby się zamieszać czymś. Jakąś łyżkę. Łyżkę, łyżkę, łyżkę. Dobra. Trochę zamieszamy. Się rozprowadziło w miarę. Dobrze. Mamy posoloną wodę. I wkładamy nasz. I już się nam wytwarza wodór.
Myślę, że widać. Bąbelki idą. I tworzy się wodór. Widać, jak się pali.